Witam wszystkie chomiki ze świata biznesu. Wszyscy dążymy do dostatniego życia, a kiedy w końcu zarobimy przyzwoitą sumkę, pojawia się kolejne pytanie: na co ją najlepiej wydać? Nie chcielibyśmy roztrwonić ciężko zarobionej gotówki, prawda? Cóż, dziś wybrałem dla was filmik, który mówi właśnie o tym. Dowiedzmy się, jak zamożni ludzie wydają swój kapitał. Posłuchajcie. Mamy trzy kategorie wydawania pieniędzy.
I have three buckets for spending money. The first is investment.
Pierwsza to inwestycje.
You're maximizing your return, period.
Maksymalizujesz swój zwrot i tyle.
The second is commodity.
Druga to towar. To rzeczy, na których ci naprawdę nie zależy, jak papier toaletowy.
So these are things that you don't really care about, like toilet paper. You minimize your dollar spent to get the acceptable amount.
Minimalizujesz wydatki, aby uzyskać akceptowalną ilość. Trzecia kategoria to przyjemności.
The third is enjoyment, where you maximize the absolute value rather than the value per dollar.
W tej kategorii maksymalizujesz wartość absolutną, a nie wartość na każdy wydany dolar.
When you don't think about things this way, what you end up with is a house that's kind of not a good investment and also kind of not the one you wanted.
Gdy sobie tego nie usystematyzujesz, kupujesz na przykład dom, który nie jest zbyt dobrą inwestycją, a przy okazji niezupełnie taki, o jakim marzyłeś. Albo przymierzasz ubrania i niby podoba ci się jedna rzecz, ale ostatecznie bierzesz inną.
It's the sweater that you were like, ah, I could buy the one I want, but I'll just get this other one.
Pamiętaj o kategoriach. Jeśli czegoś tylko chcesz, kup to dla przyjemności.
If you want it, make sure you're buying it for enjoyment.
Jeśli czegoś potrzebujesz, traktuj to jako towar.
And if you need it, maybe make it a commodity.
Natomiast gdy ma to być inwestycja, wtedy liczy się wyłącznie matematyka.
And if it's investment, it's all about the math.
Co za fascynujące podejście. A właściwie to nie tyle sposób wydawania pieniędzy, co oddzielna filozofia. Co więcej, ta metoda nie koncentruje się jedynie na wydawaniu, ale przy okazji pomaga w budowaniu kapitału, gdyż zahacza o temat inwestycji. A wy jak zarządzacie swoimi oszczędnościami? Macie jakąś specjalną strategię, czy wydajecie bez zastanowienia? Napiszcie w komentarzach. Tymczasem idę szukać dla was więcej fajnych filmików, więc nie przegapcie kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witam koleżanki i kolegów chomików. Wiadomo, że wszyscy chcemy dużo zarabiać, ale nawet jeśli zostałeś multimilionerem, nie oznacza to, że jesteś chodzącym ideałem, bo pieniądze to nie wszystko. No ale fajnie żyć sobie w luksusie, a żeby zbliżyć się do sukcesu, należy także zrozumieć bogatych. Powiedziałbym nawet, że jeśli chcecie być bogaci, musicie myśleć jak bogaci. Tak się złożyło, że znalazłem doskonały filmik na ten właśnie temat. Posłuchajmy.
Even the richest, most successful person in the world may have something that they lack.
Nawet najbogatszemu człowiekowi na świecie czegoś brakuje. Oczywiście nie pieniędzy, ale być może zdrowia, kontaktów albo konkretnego zasobu.
It may be money, it may be lacking health, it may be lacking connections, it may be lacking a specific resource.
Twoim celem jest tak się ustawić, żeby dostarczyć bogatym to, czego potrzebują.
Your goal is to position yourself in that situation to supply that need and come in as what?
Stać się dla nich kimś poszukiwanym i wręcz niezastąpionym.
The irreplaceable, most experienced, in-demand person, not just to make money, but to capture the opportunity.
Nie tylko po to, żeby zarabiać pieniądze, ale przede wszystkim chwytać okazję. Nie tego się spodziewaliście, co? Ale gdy się nad tym zastanowić, to ma to głęboki sens. Nie każdy bogaty człowiek jest pochłonięty obsesją gromadzenia majątku. Czasami po prostu osiąga zaskakujący sukces, który przeradza się W ogromny majątek. Dlatego warto podchodzić do swojej pracy z myślą o tym, czego potrzebują inni, jakie mają problemy i jak można pomóc im je rozwiązać, bo pieniądze zarabia się najlepiej, rozwiązując problemy. Na tym polega podaż i popyt. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.